Konrad Berkowicz, dzięki głosowaniu nadal wiceprezes, albo jak niektórzy mówią w skrócie, po prostu prezes. Wolność. Nazwa, która wygrała, która nie była brana pod uwagę. Jak to skomentujesz?
No, na pewno dzięki zmianie nazwy już mam w dorobku nie tylko wiceprezesa Nowej Prawicy, Kongresu Nowej Prawicy, wiceprezesa partii KORWiN, ale i wiceprezesa partii Wolność. Ale nie do końca mnie to pociesza, bo nie jestem przekonany do tej nazwy. Uważam, że to jest fajna nazwa dla wszystkich, którzy dobrze rozumieją słowo wolność. Ono się kojarzy odpowiednio emocjonalnie i rozumowo. Więc dla nas jest fajna, ale obawiam się, że na zewnątrz jest abstrakcyjna i mało zrozumiała. Więc nie jestem przekonany do końca do tej nazwy, no ale zobaczymy.
Czy czeka nas trudny wyścig szczurów? Z jednej strony szczurów tych do tej pory KORWiNa, a szczurów walczących o wolność, którzy będą starali się przekonywać, że wolność to przede wszystkim wolność osobista, ale również prawa. Czy może jednak wojna tych szczurów medialnych, którzy będą starali się przekonywać, że wolność to anarchia, lewactwo i będą nam przypinali nową łatkę?
No, nie wiem, na ile będzie przypinana ta łatka, ale ona w ogóle jest przypięta do tego słowa. My oczywiście, ja uwielbiam, ja bardzo często się powołuję na wolność, na tą wartość, ale zawsze już w kontekście wyjaśnienia, w jakim sensie wolność. Natomiast obawiam się, że sama nazwa po prostu już z tym bagażem, który jest, może stanowić trochę problemu, ale ostatecznie KORWiN to wolność.
Wolność to prawo wyboru, wolność to mówimy o naszej wolności osobistej, a z czym na pewno nie chcielibyśmy, żeby wolność się kojarzyła?
Wolność na przykład to jest wartość, na którą błędnie, ale skutecznie powołują się na przykład ludzie, którzy uważają, że naruszeniem wolności jest brak na przykład małżeństw homoseksualnych, instytucji państwowej małżeństwa. No i ludziom się wydaje, że rzeczywiście skoro ma być wolność, no to powinna być wolność, żeby mieć to małżeństwo. To jest jakby przekierowanie wolności od, czyli od przymusu, na wolność do. I ta wolność do zaczyna być wykorzystywana do promowania posiadania prawa do czegoś.
Ale wolność do to jest przekłamanie semantyczne.
Dokładnie tak, ale ono jest bardzo nośne. I całe lewactwo je wykorzystuje, uważa się często za wolnościowców i my o to walczymy. I na przykład, jeśli bardzo trudno komuś wytłumaczyć, że brak małżeństw homoseksualnych to nie jest ograniczenie wolności, bo nikt nie zakazuje być w związku homoseksualnym. Nawet Margaret Thatcher zalegalizowała homoseksualizm, tylko brak małżeństw homoseksualnych to jest brak jakiejś instytucji państwowej, dodatkowej, tak? Czyli ludzie mają prawo, w ogóle pomijając słuszność sformułowania małżeństwa homoseksualne, ale mają prawo zawierać małżeństwa między kobietą i mężczyzną, natomiast nikt im nie zakazuje być w związku homoseksualnym. Ja czasem, żeby to wyjaśnić, musiałem robić takie wygibasy i mówić, że skoro ktoś jest za taką właśnie wolnością w tej kwestii, to czy jest za małżeństwami trójkątów, bo jak nie, to jest tym złym, antywolnościowym trójkątofobem. Wtedy niektórzy rozumieją, że jest w tym jakiś błąd.
Okej, a to jakie najbliższe decyzje będzie musiała podjąć partia, aby skutecznie i szybko promować nazwę Wolność?
Musimy przede wszystkim, jeżeli ta nazwa rzeczywiście będzie funkcjonować, zostanie, bo w zasadzie Rada Krajowa ma prawo zmieniać statut, więc nazwę też. Jeżeli zostanie, to przede wszystkim trzeba będzie dać znać ludziom, że KORWiN to wolność, żeby nasz obecny elektorat w ostatnim sondażu 5% poszedł też za tą nazwą. My dlatego zresztą nazwaliśmy się kiedyś partią KORWiN, żeby ludzie dowiedzieli się, gdzie poszedł Janusz Korwin-Mikke po rozłamie w Kongresie Nowej Prawicy. Teraz nie ma tego efektu, to nie jest oczywiste dla ludzi, że Wolność to jest partia, w której jest Korwin-Mikke, a to on napędza nam większość elektoratu, mimo całego bagażu, o którym też się mówi.
No cóż, wszyscy jesteśmy wolnościowcami w mniejszym lub większym stopniu. I życzę tym wszystkim, którzy szukają drogi dla siebie, szukają prawdziwej wolności, aby znaleźli ją po prawej stronie u wolności.
Pełna zgoda. Niech żyje wolność, własność, sprawiedliwość.
Dziękujemy bardzo.